Zobaczcie, jaki mam bukiet żółtych kwiatów rozsiewający zapach miodu. O jakiej roślinie dzisiaj chcę Wam powiedzieć? Zostańcie na naszym kanale. Ja mam na imię Beata i zapraszam na kanał Artemisia Annua. Zaczynamy! Tak, zgadliście. Roślina, o której chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to pierwiosnek lekarski. Zobaczcie, piękny, żółty kwiat rosnący w słońcu. W wielu regionach Polski roślina ta nazywana jest kluczami świętego Piotra, dlatego że jej kwiaty zwisają jak pęk kluczy u pasa świętego Piotra. Nazywana też jest rękawicami kukułczymi, dlatego że okres kwitnienia przypada na aktywność kukułki. O tej roślinie również pisała święta Hildegarda. Pisała o niej, że roślina ta rośnie w słońcu i odgania smutki, rozsiewając swoim zapachem zapach miodu. Zalecała tą roślinę kłaść w okolicy serca, schylić twarz i upajać się jej zapachem i kolorami. Ma to odgonić melancholię. Roślina ma kolor żółty. Kolor żółty jest kolorem radości, kolorem słońca, który mówi precz smutki, idzie wiosna. Hildegarda zalecała również tą roślinę na kaszel. Co jeszcze o tej roślinie można powiedzieć? Również to, że w mowie kwiatów, jeżeli młodzieniec podarował swojej wybrance serca pierwiosnek, oznaczało to jego pytanie: czy ja jestem tym jedynym? To były tak zwane potajemne kody, którym młodzi porozumiewali się, nie mając śmiałości wypowiedzieć słowa. Może warto powrócić do mowy kwiatów we współczesnym świecie. Pierwiosnek jest rośliną, która kwitnie od kwietnia do połowy maja. Można ją spotkać w całej Europie.
Od Hiszpanii po Ukrainę. Rośnie również na dalekiej Syberii. Rośnie na Dalekim Wschodzie oraz w Azji Mniejszej. Zobaczcie, jest to maleńka roślina z kwiatem, ma około jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. Ma takie liście pomarszczone, ułożone w rozety. Surowcem lekarskim jest kwiat pierwiosnka oraz korzeń. Kwiat zbieramy od marca tak naprawdę do połowy maja. Korzeń natomiast zbieramy tylko w uprawie późną jesienią. Listki te właśnie takie pomarszczone i kwiaty w kuchni francuskiej wykorzystywane są do sałatek. Francuzi zajadają się tą rośliną. Spróbujmy również zrobić taką wiosenną sałatkę, wykorzystując kwiaty pierwiosnka, jego liście, wykorzystując rzeżuchę łąkową, o której była mowa we wcześniejszych filmikach. Spróbujcie liście mniszka. Dajcie znać, czy Wam ta sałatka się udała i czy smakuje. Kwiat suszy się w cieniu i w przewiewie w maksymalnej temperaturze do trzydziestu stopni. Pamiętajmy o tym, że jeżeli po suszeniu kwiaty będą miały brązowy kolor, no to niestety jest to niewłaściwy efekt suszenia i kwiaty tracą swoje właściwości związane z substancjami czynnymi. Jeżeli byśmy chcieli jeść liście surowe i kwiaty, zwykle do połowy kwietnia. Później liście i kwiaty gotujmy w zupie. Kwiaty możemy również smażyć. Mają one wówczas taki bardzo chrupiący smak. Liście rozsiewają zapach anyżku. Zapach anyżku po ususzeniu rozsiewa również korzeń tej rośliny. Natomiast w postaci surowej jest bezwonny, nie ma w ogóle zapachu. Po ususzeniu, jeżeli rozsiewa zapach anyżu, to świadczy, że suszenie się udało. Pamiętajcie, że jest to blog edukacyjny. Wszelkie informacje, które tutaj Wam przekazuję, nie są poradą paramedyczną ani medyczną. Dzielę się informacjami, które są ogólnodostępne w poradnikach fitoterapeutycznych, w zielnikach przedwojennych oraz również u świętych mistyków.
Jeżeli chodzi o przeciwwskazania i działania uboczne, pierwiosnek może u niektórych osób wywoływać reakcje alergiczne, kontaktowe. Natomiast przy zażyciu większej ilości tej rośliny może spowodować nudności, biegunkę czy wymioty. Przeciwwskazaniem do stosowania herbat z tej rośliny jest również nieżyt żołądka i zapalenie błony śluzowej żołądka. Roślina ta ma szerokie zastosowanie poprzez ogród, w którym jesteśmy. U mnie to jest dziki ogród, poprzez kuchnię, poprzez medycynę ludową, fitoterapię, kosmetykę. W ogrodzie roślina ta przyciąga wszelkie zapylacze, od trzmieli, motyli, motyle po pszczoły. Rozsiewa zapach miodu, dlatego przyciąga te rośliny, przywracając równowagę w ekosystemie. Warto ją zaprosić do swojego ogrodu. Roślina ta rośnie na skrajach lasów, lasów liściastych, tam gdzie jest słońce i jest również tak zwanym wskaźnikiem gleby. Jeżeli gleba ma, jeżeli gleba jest mocno zakwaszona, wówczas pierwiosnek nie będzie rosnął, ponieważ lubi on gleby zasobne w wapń, tak naprawdę węglan wapnia. I również to wtedy możecie poznać, czy glebę należy odkwasić, jeżeli tego pierwiosnka jest mało, czy podsypać trochę węglem, węglaniem wapnia. Jeżeli chodzi o kuchnię, tak jak wspomniałam wcześniej, Francuzi zajadają się surówkami właśnie zrobionymi z liści i kwiatów pierwiosnka. Kwiat pierwiosnka możemy wykorzystywać również do herbat, syropów. Możemy nim przystroić i zachęcam do tego dania wielkanocne, ponieważ przed nami Wielkanoc. Warto tym kwiatem, którego można zjeść, schrupać, przystroić dania, które będziemy podawać na stół wielkanocny. Jeżeli chodzi o kosmetykę, kwiat pierwiosnka moczy się w destylowanej wodzie, aby oczyścić i odświeżyć skórę, zwłaszcza skórę, która jest mocno przetłuszczona. Tak samo włosy, jeżeli chcemy mieć błyszczące, miękkie włosy zaleca się również płukankę w kwiatach pierwiosnka. Medycyna ludowa stosowała ten kwiat, który był nazywany kwiatem paraliżu, na bóle reumatyczne oraz tak zwane bóle spazmatyczne. Stosowana, stosowany był również pierwiosnek w medycynie ludowej na krztusiec, astmę, bronchit oraz, oraz dnę moczanową. Współcześnie z tej rośliny wyrabia się syrop, który podaje się w czasie męczącego kaszlu, aby roz, rozrzedzić zalegającą flegmę, która zalega w naszym drzewie oskrzelowym. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli podobają Ci się nasze filmiki, które robimy, dajcie like, łapkę w górę albo zasubskrybujcie nasz kanał. Pomoże nam to na rozwój tego kanału. Do zobaczenia oraz spokojnych i zdrowych świąt wielkanocnych z pierwiosnkiem.